Harcerze z pierwszej tarnowskiej drużyny staroharcerskiej Rarogi w ramach propozycji programowej Superbohater postanowili poznać życie i pracę Jerzego Noskiewicza, zapalonego ornitologa, twórcę rezerwatu Świdwie. Jerzy Noskiewicz przybył na teren powiatu polickiego w pierwszej połowie lat 50. XX wieku. Wraz z kilkoma innymi studentami rozpoznawali oni wtedy walory przyrodnicze Puszczy Wkrzańskiej. Zwrócili uwagę na ptaki, których na terenie wokół jeziora Świdwie było mnóstwo. Po jakimś czasie Jerzy Noskiewicz powrócił nad jezioro i zabrał grono pasjonatów ornitologii. Przez kolegów został nazwany szeryfem i do dzisiaj ludzie, którzy go znali osobiście, tak o nim mówią. Pierwszym mieszkaniem szeryfa, jednocześnie bazą innych ornitologów, był stary barakowóz ustawiony nad Gunicą. Mieszkali tam w bardzo spartańskich warunkach. Wodę brali z pobliskiej rzeki Gunicy, natomiast prądu elektrycznego doczekali się dopiero po kilku latach. Nie przeszkadzało to jednak wcale w prowadzeniu obserwacji ptaków. Ponieważ z czegoś trzeba było żyć, Noskiewicz dorywczo pracował w lesie. Ornitolodzy z szeryfem na czele przygotowali i złożyli w 1958 roku wniosek o powołanie rezerwatu przyrody, który dopiero po 5 latach, czyli w roku 1963 został powołany do życia. Otrzymał nazwę rezerwatu Jezioro Świdwie. Miał powierzchnię 382 hektarów, a jego głównym celem była ochrona lęgowisk żurawi. Ornitolodzy w rezerwacie badali szlaki wędrówek ptaków. W roku 1974 stacja ornitologiczna Świdwie została uznana za jednostkę prawną i była utrzymywana z budżetu państwa. Wcześniej to ornitolodzy sami musieli ją utrzymywać. Szeryfowi i innym ornitologom gmina Police przyznała nową siedzibę, którą było najmniej zdewastowane gospodarstwo w opuszczonej pobliskiej wsi Bolków. Dzięki pracy własnych rąk powstała całkiem przyjemna baza dla przyrodników badających rezerwat. Stała się miejscem, gdzie o każdej porze można było dostać kubek gorącej herbaty i ciepły kąt do spania. To przede wszystkim zasługa Jerzego Noskiewicza. Zarówno wkład pracy w wyremontowanie siedziby, jak i stworzenie potem niepowtarzalnego klimatu sprzyjały dalszej pracy i rozwojowi badań, m.in. o badania o sukcesie lęgowym bielików gniazdujących na całym Pomorzu Zachodnim. W 1988 roku rozszerzony został teren rezerwatu aż do 891 hektarów. Niestety 17 kwietnia 1989 roku Jerzy Noskiewicz zmarł, a stacja zaczęła chylić ku upadkowi.
Jednak takiego klimatu, jaki tworzył Jerzy Noskiewicz, nikt już nie stworzy. Szeryf był tylko jeden. Minęło już 30 lat od jego śmierci. Pamięć o nim coraz bardziej się zaciera, ale dzieło jego życia, jakim niewątpliwie jest rezerwat Świdwie, ma się bardzo dobrze. Trzeba tylko pamiętać, że jego upór i dążenie do celu pozwoliło stworzyć tak niesamowite miejsce, jakim jest rezerwat Świdwie. Wystarczy wsłuchać się w odgłosy ptaków, aby przenieść się do innego, spokojnego świata wypełnionego ptasią muzyką.